Ci, którzy oglądali pierwszą edycję Love Island. Wyspa Miłości, z pewnością pamiętają Oliwię Miśkiewicz, która wraz z Maciejem Szewczykiem dotarła aż do finału programu. Co dziś słychać u pięknej Islanderki? Okazuje się, że naprawdę mocno się zmieniła. Oliwia z pierwszej edycji Love Island nie przypomina dawnej siebie. Oliwia Miśkiewicz była jedną z największych gwiazd pierwszej edycji programu Love Island. Wyspa Miłości, piękna blondynka już od pierwszego odcinka elektryzowała telewidzów. Nie tylko za sprawą swojej nietuzinkowej urody, ale przede wszystkim burzliwej relacji z Maciejem Szewczykiem, z którym tworzyła parę. Oliwii i Maćkowi udało się dojść aż do finału, jednak widzowie nie nie dali im już wygrać programu i na zwycięzców jeden. Edycji Love Island wybrali Sylwię Madeńską i Mikołaja Jędruszczaka, choć wielu skazywało relacje Oliwii i Maćka na niepowodzenie, ci po zakończeniu przygody z programem wciąż byli razem. Taki stan rzeczy jednak nie trwał zbyt długo i po niespełna dwóch miesiącach para ogłosiła swoje rozstanie. A co słychać u Oliwii po blisko pięciu latach od finału pierwszej edycji Love Island? Okazuje się, że piękna blondynka przeszła odważną metamorfozę, a jej blond włosy to już przeszłość. Na najnowszych zdjęciach w jej mediach społecznościowych możemy zobaczyć, że na jej głowie gości obecnie znacznie ciemniejszy kolor włosów.